Dzień dobry, witamy Państwa serdecznie. Jest godzina siedemnasta, w związku z tym rozpoczynamy nasze dzisiejsze spotkanie, które w całości poświęcone będzie tematyce związanej z wezwaniami do zapłaty, które obecnie kierowane są bezpośrednio do Państwa przez banki. Bardzo proszę o informację, zanim przejdziemy już do szczegółów, czy nas widać i czy słychać. Dobrze, dziękuję bardzo za odpowiedź. Jeżeli chodzi o kwestie techniczne, wszystko jest w porządku. Proszę Państwa, chciałabym Was na początku zachęcić do śledzenia naszych profili w mediach społecznościowych, gdzie na bieżąco publikowane są różne informacje odnośnie orzecznictwa, jak i webinarów, które są dla Państwa organizowane przez Kancelarię Bochenek Ciesielski i Wspólnicy. W ramach przypomnienia, ja nazywam się Aleksandra Niegel-Piasecka, jestem adwokatem i od dwa tysiące dziewiętnastego roku współpracuję z Kancelarią Bochenek Ciesielski i Wspólnicy. Obecnie pełnię także funkcję kierownika zespołu procesowego. W trakcie dzisiejszego spotkania, podobnie jak i poprzednio, towarzyszy mi adwokat Kornel Rybiński.
Dzień dobry, Szanowni Państwo. Tak jak wspomniała Aleksandra, dzisiaj wspólnie przeprowadzimy dzisiejszy webinar. Ja mam przyjemność współpracować z Kancelarią Bochenek Ciesielski i Wspólnicy od grudnia dwa tysiące dziewiętnastego roku. Natomiast od ponad dwóch lat mam przyjemność być kierownikiem zespołu, który obsługuje sprawy przeciwko Santander Bank Polska oraz Santander Consumer Bank.
Drodzy Państwo, tak jak już wcześniej wspomniałam, w trakcie dzisiejszego spotkania wyjaśnimy przede wszystkim, dlaczego banki wysyłają bezpośrednio do Państwa wezwania do zapłaty, jaki jest skutek otrzymania takiego wezwania do zapłaty oraz wskażemy, jaka jest strategia kancelarii w związku z, z tą sytuacją, która obecnie ma miejsce. Postaramy się wyjaśnić, jaka jest rekomendacja z naszej strony, jakie działania powinny zostać podjęte. W trakcie prezentacji postaramy się także na bieżąco odpowiadać na Państwa pytania, jeżeli takie się pojawią. Jeżeli nam to się nie uda, to powrócimy z odpowiedziami po części prezentacyjnej.
Szanowni Państwo, pierwszy temat, jaki sobie dzisiaj poruszymy, to w ogóle dlaczego banki wysyłają te wezwania do zapłaty o kapitał kredytu. Tutaj musieliśmy sobie podzielić te sprawy na dwie kategorie spraw, bowiem strategia banków z grupy Santander nie jest jednolita, dlatego no nie było możliwe, aby przedstawić Państwu jeden schemat działania tychże banków. Na chwilę obecną w tej pierwszej kategorii spraw, którą tutaj widzicie Państwo na slajdzie, którą uważamy za w tym momencie dominującą, są sprawy, w których bank wysyła wezwanie do zapłaty o zwrot kapitału kredytu, ażeby następnie wysłać do Państwa oświadczenie o potrąceniu, w którym bank potrąci kwotę kapitału kredytu z Państwa wierzytelnością, którą dochodzicie Państwo w postępowaniu sądowym. Celem takiego działania banku jest to, ażeby umorzyć tę kwotę, której zasądzenia domagacie się Państwo w postępowaniu sądowym oraz, co istotne z punktu widzenia banku, również odsetki za opóźnienie liczone od tej kwoty. Tutaj musimy sobie zdać sprawę z tego, że właśnie jeżeli sąd taki zarzut potrącenia uwzględnia, no to najczęściej oddala powództwo o zapłatę, łącznie z tymi, z tymi odsetkami. Jedyne zasądzenie w takiej sytuacji, jakie jest możliwe, to, to zasądzenie polegające na tym, że sąd zasądzi tę różnicę między wierzytelnością państwa, którą Państwo domagacie się w postępowaniu sądowym, a, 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 a kapitałem kredytu. Czyli jeżeli na przykład Państwo domagacie się zasądzenia kwoty dwieście dwadzieścia tysięcy złotych, a kwota kapitału kredytu jest dwieście tysięcy, wówczas sąd powinien zasądzić tylko, tylko dwadzieścia tysięcy złotych wraz z odsetkami. Natomiast jeżeli te proporcje będą odwrotne, czyli kwota kapitału kredytu to dwieście dwadzieścia tysięcy, a państwa wierzytelność dwieście, wówczas tutaj co do zasady sąd żadnej kwoty nie zasądzi. Co istotne, nie w każdej takiej sprawie bank wyśle do państwa wezwanie do zapłaty. To jest uzależnione albo od decyzji pełnomocnika banku, albo od samego banku. A co najistotniejsze, to wezwanie do zapłaty nie jest wysłane do państwa, nie jest wysłane do nas, ono jest wysłane właśnie do państwa, na państwa adres korespondencyjny. To się odbywa z pominięciem kancelarii, czyli istotne jest to tutaj, żeby państwo no, byli czujni i przekazywali nam dokumentację, którą otrzymujecie bezpośrednio na swój adres. Natomiast druga kategoria spraw, która zdaje się być na chwilę obecną kategorią spraw, która występuje rzadziej. To są sprawy, w których bank wysyła wezwanie do zapłaty w sprawach, gdzie państwo trzy lata wcześniej złożyli reklamację bądź pozew o zapłatę. Następną czynnością po wysłaniu wezwania do zapłaty będzie złożenie przez bank pozwu, między innymi o zapłatę kwotu, kwoty kapitału kredytu. Bank w ten sposób chce przerwać bieg terminu przedawnienia swojego roszczenia o zwrot kapitału kredytu, który wynosi trzy lata. Tutaj podkreślenia wymaga, że w zakresie tej strategii banku polegającej właśnie na wysyłaniu pozwów o zapłatę, już podczas wcześniejszych webinarów dość szczegółowo tą kwestię, tą kwestię omówiliśmy, dlatego tutaj nie będziemy się na niej dzisiaj koncentrować. No i tak samo jak w przypadku poprzedniej kategorii spraw, nie w każdej takiej sprawie bank wyśle wezwanie do zapłaty, czyli jest taka teoretyczna możliwość, że nawet jeżeli na przykład w tym roku mijają te trzy lata od wysłania przez państwa reklamacji bądź pozwu o zapłatę, to nie ma stuprocentowej pewności, że jeszcze w tym roku państwo otrzymacie wezwanie do zapłaty, a następnie pozew o zapłatę. No i tutaj tak samo to wezwanie jest wysłane bezpośrednio na państwa adres z pominięciem, z pominięciem kancelarii.
Drodzy Państwo, na ten moment nie pojawiły się pytania z Państwa strony. Przechodząc dalej do omówienia tematu związanego z wezwaniami do zapłaty, chciałabym Państwu wskazać, jakie skutki wiążą się z otrzymaniem wezwania od banku. Przede wszystkim wskazać tutaj należy, iż bank dąży do tego, aby przerwać bieg terminu przedawnienia swojego roszczenia. Tak jak już właśnie wcześniej wspomniał Kornel, taki termin przedawnienia dla banku to jest trzy lata. W związku z tym no, bankowi zależy na tym, aby termin, aby bieg terminu przedawnienia przerwać, aby wierzytelność banku nie przedawniła się. A chodzi tutaj o właśnie kapitał kredytu, który należy bankowi zwrócić, którego jakby zwrotu bank będzie się domagał. Więc jest to pierwszy ze skutków. Kolejna kwestia dotyczy postawienia w stan wymagalności należności banku. I tutaj, proszę Państwa, w momencie, kiedy otrzymujecie wezwanie do zapłaty, w tym wezwaniu wskazany jest termin, kiedy taka zapłata miałaby nastąpić. Po jego upływie ta wierzytelność staje się wymagalna. I w momencie, kiedy bank osiągnie tą wymagalność, może podejmować dalsze czynności, które odnosiłyby skutek. I mam tutaj na myśli Może Państwa pozwać, może złożyć oświadczenie o potrąceniu, bądź też może zacząć naliczać odsetki. I upatrujemy właśnie w, w tym naliczaniu odsetek największego jakby zainteresowania ze strony banku. Stąd też banki coraz częściej decydują się na skierowanie wezwań do zapłaty, nie czekają, nie zwlekają z, jakby w, w którym momencie takie wezwanie zostanie wysłane, nie czekają do ostatniej chwili, ponieważ obserwujemy, że już w sprawach, w których dosyć niedawno wszczęliśmy postępowanie sądowe w Państwa imieniu, takie wezwania także się pojawiają. Chciałabym zwrócić Państwa uwagę na to, co należy zrobić w momencie, gdy takie wezwanie do zapłaty Państwo otrzymacie. Przede wszystkim należy poinformować pełnomocnika, który działa w Państwa imieniu, że takie pismo odebraliście Państwo oraz przekazać jego kopię, czy to poprzez panel klienta, czy też skan wysłać na adres mailowy. Bardzo ważne jest, proszę Państwa, żebyście nie zwlekali z tą czynnością, tylko jak najszybciej poinformowali pełnomocnika, który Państwa zastępuje w sprawie, abyśmy mogli podejmować stosowne czynności, abyśmy mogli odpowiednio też reagować. Także no bardzo gorąca prośba z naszej strony. Faktycznie, jeżeli Państwo takie wezwanie otrzymacie, żeby nie zwlekać z działaniami, tylko żeby poinformować kancelarię, że taka korespondencja do Państwa dotarła. Idąc dalej, proszę Państwa, skoro są jakby czynności, które należy wykonać, no są też czynności, których robić nie należy. I tutaj chcielibyśmy Państwa też wyczulić, żeby samodzielnie nie odpowiadać na te wezwania do zapłaty, które otrzymujecie z banku, żeby jednak powierzyć tą kwestię pełnomocnikowi występującemu w, w sprawie. Dlatego ważne jest, żebyście Państwo działali w pełnym zaufaniu do kancelarii i na bieżąco informowali, jeżeli taka korespondencja faktycznie do Państwa trafia. Kolejna kwestia, na którą chciałabym wyczulić, nie należy wpłacać na rzecz banku kwot wskazanych w wezwaniu. Państwo bardzo często reagujecie emocjonalnie po otrzymaniu takiego wezwania, co jest dla nas jak najbardziej zrozumiałe. No niemniej jednak rekomendujemy, aby właśnie w pierwszej kolejności skontaktować się z kancelarią i na własną rękę nie podejmować żadnych działań, a już na pewno nie przekazywać na rzecz banków żadnych środków pieniężnych.
Drodzy Państwo, chciałabym także wskazać, jakie są skutki uboczne działań banków, czyli właśnie kierowania do Państwa wezwań do zapłaty. Po raz kolejny banki starają się wprowadzić Państwa w takie poczucie dyskomfortu, niepewności. Często Państwo, otrzymując wezwanie do zapłaty, po prostu boicie się, co teraz będzie się działo. Więc no, banki poniekąd osiągają swój cel poprzez kierowanie wezwań do zapłaty, jednak wprowadzają taki element niepewności, jak to postępowanie będzie w dalszym ciągu przebiegało. Stąd też prośba, żebyście Państwo faktycznie no, scedowali na pełnomocnika dalsze działania, a żebyście Państwo odzyskali swój komfort, to kancelaria przygotowała strategię działania właśnie na te sytuacje związane z otrzymywaniem przez Państwa wezwań do zapłaty i o tych rekomendowanych działaniach opowie Państwu Kornel.
Szanowni Państwo, tutaj jak już wspominałem wcześniej, oczywiście skupimy się na tej pierwszej kategorii spraw, czyli na tej kategorii, gdzie następstwem wezwania do zapłaty o zwrot kapitału kredytu jest oświadczenie banku o potrąceniu. Nasza strategia sprowadza się do, można powiedzieć, dwóch czynności, dwóch pism. Pierwsze pismo jest to pismo oświadczenie o skorzystaniu z prawa korekty zaliczenia, a drugie jest to zarzut korekty zaliczenia. Jeżeli chodzi o to pierwsze pismo, oświadczenie o skorzystaniu z prawa korekty zaliczenia, ono jest wysyłane do banku przez państwa albo składane w oddziale banku w odpowiedzi na oświadczenie o potrąceniu, które państwo z banku otrzymali. To oświadczenie sprowadza się do skorygowania tego oświadczenia o potrąceniu banku w ten sposób, że tę kwotę kapitału kredytu w pierwszej kolejności zaliczamy na odsetki ustawowe za opóźnienie naliczone od kwoty, której zasądzenia domagamy się na państwa rzecz w postępowaniu sądowym. Celem tej strategii jest to, żeby zapobiec sytuacji, że te odsetki ustawowe za opóźnienie zostaną umorzone wskutek złożonego przez bank oświadczenia o potrąceniu. Tak jak wspominałem wcześniej, To oświadczenie o korekcie zaliczenia my do Państwa wysyłamy, wcześniej oczywiście przygotowujemy. Państwo powinni to, to oświadczenie podpisać oraz złożyć w oddziale banku bądź wysłać do banku przesyłką pocztową priorytetową i oczywiście skan tego oświadczenia wraz z datą wpływu do banku lub potwierdzeniem jego nadania bardzo prosimy przesłać do kancelarii za pomocą panelu klienta bądź wiadomości e-mail, ponieważ no, to oświadczenie będzie nam potrzebne wraz z dowodem doręczenia bankowi, będzie potrzebne do dalszego postępowania. Co dalej? No i właśnie, tutaj kolejną czynnością banku po wysłaniu, po doręczeniu Państwu oświadczenia o potrąceniu będzie złożenie do sądu tak zwanego procesowego zarzutu potrącenia, czyli tutaj bank wskaże sądowi, że dokonał potrącenia kwoty kapitału kredytu z Państwa wierzytelnością, której zasądzenia, zasądzenia domagacie się w postępowaniu sądowym. W odpowiedzi na ten zarzut banku my złożymy już jakby bez, można powiedzieć, Państwa pośrednictwa, złożymy do sądu tak zwany procesowy zarzut korekty zaliczenia, w którym to właśnie my powołamy się na, na, nasz, na nasze oświadczenie, które Państwo wcześniej do banku wysłaliście, w którym to skorygowaliśmy to, w którym to skorygowaliśmy to, to oświadczenie banku o potrąceniu. Oczywiście tutaj te zarzuty obydwu stron będą podlegały ocenie przez sąd wydający w Państwa sprawie wyrok. Sąd będzie oceniał skuteczność tych zarzutów. Żeby tutaj może tak na liczbach zobrazować, jaki skutek powinien, powinien odnieść, powinna odnieść ta korekta zaliczenia, no to na przykład jeżeli tutaj Państwo domagacie się w postępowaniu sądowym zasądzenia dwustu tysięcy złotych wraz z odsetkami ustawowymi, załóżmy od pierwszego sierpnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, no to ta kwota tych odsetek na, ten, na dzień dzisiejszy wyniesie około, na dzień dzisiejszy wyniesie około czterdzieści tysięcy złotych, a zakładając, że kwota kapitału kredytu to jest dwieście dwadzieścia tysięcy złotych. Zatem jeżeli te czterdzieści tysięcy złotych odsetek w pierwszej kolejności zaliczymy na kwotę kapitału kredytu, no to kwota nieumorzonego kapitału zostaje nam sto osiemdziesiąt tysięcy złotych. Jeżeli porównamy tę kwotę z kwotą dwustu tysięcy, której zasądzenia domagamy się w postępowaniu sądowym, to wychodzi na to, że sąd powinien na Państwa rzecz zasądzić kwotę dwudziestu tysięcy złotych wraz z odsetkami od pierwszego sierpnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, no co skutkuje tym, że Państwo nie są stratni tutaj na tych odsetkach, a jednocześnie są też Państwo już rozliczeni z kapitału, z kapitału kredytu, co już zostało wcześniej przez Aleksandrę powiedziane, że z tego kapitału należy się z bankiem rozliczyć. Jeszcze tylko dodam tutaj, że te odsetki ustawowe za opóźnienie są naliczane przez nas celem złożenia tej korekty do dnia, kiedy Państwo otrzymali od banku to oświadczenie o potrąceniu. Czyli też istotne z naszej perspektywy, z naszego punktu widzenia jest to, żeby Państwo nam przekazali dokładną datę, kiedy oświadczenie o potrąceniu z banku do Państwa dotarło. Szanowni Państwo, bardzo dziękujemy za, za uwagę. Widzimy na, na czacie, że nie pojawiły się żadne pytania, w związku z czym uznajemy, że temat związany z wezwaniami do zapłaty i z naszą strategią został przez nas poprawnie tutaj wyczerpany i zrealizowany. Także dziękujemy bardzo Państwu za uwagę i do zobaczenia na następnym webinarze.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Dziękujemy.
Dziękujemy.